We're driving cars on the Mars tonight. We're passing up to the stars tonight. We wanna go, go.
Jesteśmy na takim wydarzeniu rekreacyjnym, które nazywa się Postaw Suty w lutym, czyli Bystry Hardcore. Przyjechało do nas dzisiaj około czterystu uczestników. Warunki są naprawdę ekstremalne, jest naprawdę hardcore. Wystartowali w pięciu klasyfikacjach. Dzieci, marsz, bieg z psem, narciarstwo biegowe, nordic walking i bieg. Celem tego wydarzenia jest przede wszystkim profilaktyka zdrowotna, czyli hartowanie zimnem, ale też integracja społeczna. Patronat nad wydarzeniem objął marszałek województwa dolnośląskiego Cezary Przybylski, ale też impreza otrzymała wsparcie promocyjne od Urzędu Marszałkowskiego.
We wanna go, go.
Jak impreza? O, super! Już cieplutko. <laughs> Super, pierwsza klasa. Opa!
Super! Cieplutko, przyjemnie. Zapraszam na trasy.
We're driving cars on the Mars tonight. We're blasting off to the stars tonight. We wanna go, go. We wanna go, go.
Drogie panie, jak było?
Ekstra!
Pierwsza edycja wasza?
Nasza, nasza, moja pierwsza. Nieoficjalnie trzecia.
Gratuluję!
Zapraszamy wszystkich serdecznie na kolejną edycję wydarzenia Postaw Suty w lutym. Oczywiście w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego.